Witam. Na tym filmiku chciałbym pokazać, jak włączyć automatyczne ryglowanie drzwi po przekroczeniu 15 km na godzinę i odblokowanie się ich po wyjęciu kluczyka ze stacyjki. Wchodzimy Select, blok 46, robimy adaptację, kanał trzeci i zmieniamy wartość z 0 na 1. W tym kanale, czyli mamy automatyczną blokadę, przełączamy się na kanał czwarty, zmieniamy wartość, zapisujemy. Teraz wszystko powinno już działać. Możemy to sprawdzić, wyciągając kluczyk ze stacyjki. Powinien się odezwać zamek. Dziękuję za uwagę.